Java jest językiem silnie związanym z paradygmatem obiektowości. Nowe wersje Javy czerpią też z innych paradygmatów, na przykład z paradygmatu funkcyjnego, ale z grubsza jest to język obiektowy. I właśnie obiektowość jest podstawą, która na pewno przydarzy Ci się na rozmowach technicznych i bez znajomości obiektowości na pewno nie przejdziesz. To jest taka podstawowa rzecz, którą trzeba umieć. Na szczęście jest bardzo prosta. Spójrzmy na obiektowość. Czym ogólnie jest taka obiektowość? W programowaniu w Javie robimy tak, że elementy rzeczywistości czy wyobrażeń, które chcemy odzwierciedlić w naszym programie, grupujemy w takie konkretne klasy, kategorie. Więc jeżeli dla przykładu chcesz opisać kubek, który masz w ręce, to wyobrażasz sobie pięć innych kubków, szukasz cech wspólnych, którymi mogą się różnić i po prostu robisz klasę, która takie cechy wystawia, umożliwia ich edycję. I wtedy robisz na przykład klasę kubek, a obiektowość pojawia się w tym momencie, kiedy możesz tworzyć obiekty tego kubka, czyli konkretne instancje, czyli kubek na przykład ze zdjęciem mamy, dwadzieścia centymetrów wysokości, wysoki kubek, głęboki, dziesięć centymetrów szerokości, biały kolor z ceramiki. Druga instancja, kubek, który wygrałeś na zawodach z logo firmy, kubek, który jest niski, ale szeroki, wykonany z blaszki. Więc to są rzeczy, które się różnią, ale ogólnie sama klasa to jest coś, co konsoliduje różne obszary. No i bardzo dobrze można zrozumieć klasę w momencie, gdy zaczniemy o niej mówić jako o konkretnych rzeczach. Klasą może być na przykład człowiek. Jak wyjdziesz na dwór, nie spotkasz człowieka. Spotkasz konkretnych ludzi, którzy mają imię, nazwisko, które są tak jakby takimi pochodnymi człowieka. Ale sam w sobie człowiek to jest rzecz, która nie występuje. To jest coś takiego jak małpa. Nie ma małpy, tylko jest szympans w zoo, który ma na przykład na imię Kuba, tak? Możemy sobie po prostu pozwolić na to, żeby obiekty miały konkretne, namacalne instancje, reprezentowały konkretne rzeczy, natomiast klasy to jest taka ogólna, abstrakcyjna rzecz, która stwierdza o tym, że istnieją rzeczy łączone takimi i takimi cechami. Może to brzmieć trochę zawile, ale w momencie, gdy napiszesz kilka klas, zaczniesz rozumieć, jak proste to jest. No i pytania o obiektowość potrafią być dosyć trudne, mimo że obiektowość jest łatwa, ale mówienie o niej na początku sprawia trudności. Jeżeli nie pogadasz z kimś o obiektowości, nie obejrzysz paru kursów o na przykład programowaniu obiektowym, no to możesz mieć trudność w opisaniu niektórych zagadnień, mimo że będziesz je rozumiał. Na przykład, czym jest klasa abstrakcyjna i czym różni się od interfejsu? Tak naprawdę mają bardzo mało cech wspólnych, łatwiej by było <laughs> powiedzieć, co mają wspólnego, a resztę nie. W tej sytuacji też dobrze by było powiedzieć, co więcej ma klasa abstrakcyjna od interfejsu i czym się różnią. Możesz też to rozwinąć dalej. Z grubsza klasa abstrakcyjna to jest taka klasa, której nie można zainstancjonować. Na przykład możesz zrobić instancję konkretnego człowieka, na przykład Tomek P, ale nie możesz zrobić konkretnej instancji człekokształtnego.
Musiałby to być jakiś konkretny człekokształtny. I to jest właśnie klasa abstrakcyjna, czyli trochę taki szerszy byt grupujący pewne konkretne byty. No, zagadnienie z pogranicza teorii programowania, ale z grubsza tym jest klasa abstrakcyjna, a interfejs służy do zapewnienia funkcjonalności. Klasa abstrakcyjna wydziela cechy wspólne, jakieś funkcjonalności wspólne konkretnych klas, natomiast interfejs wydziela cechy wspólne pomiędzy nawet grupami klas. Interfejsem może być możliwość skakania, jumpable, i może skakać zarówno człowiek, jak i może skakać na przykład jakiś azor, który jest psem. W tym przypadku właśnie to skakanie tutaj jest interfejsem. Nie można w klasie zawrzeć skakania, dlatego że słoń dla przykładu nie może skakać. Ok? Więc nie da się dać wszystkim zwierzętom skakania. Z kolei gdybyśmy musieli to skakanie osobno rozpisywać po wszystkich klasach abstrakcyjnych, też by było źle, bo nie byłyby sprzężone ze sobą te skakania i nie można by było wykorzystać serii zadań, czyli kazać wszystkim naraz skakać. Trzeba by było wymieniać ich po kolei. To są rzeczy, które zrozumiesz, jak będziesz operował na obiektowości, ale to są rzeczy dosyć ważne i tłumaczenie ich na rozmowie również powinno być wykonane na przykładach, żeby dobrze przedstawić takie rzeczy. Czym jest polimorfizm? Polimorfizm to bardzo częste pytanie, jest to też bardzo prosta rzecz tak naprawdę. Przykładem polimorfizmu jest na przykład korzystanie z kolekcji w Javie. Zawsze powinniśmy iść od ogółu do szczegółu, czyli sobie zadeklarować na przykład zwykłą listę, a zainstancjonować ją array listą. I w momencie, gdy w kodzie odwołujemy się do takiego pola listy, która rzeczywiście jest array listą, to mamy dostęp tylko do metod listy, ale nie do metod array listy. W momencie, gdy wywołamy jakąś metodę listy na tej naszej liście, która jest array listą, to sposób, w jaki ta metoda się wykona, zależy od array listy. I to jest ten moment, gdzie jest polimorfizm. Czyli rzeczywisty sposób wykonania konkretnej metody zależy od jej rzeczywistego typu, a nie zadeklarowanego. Czyli to, jak instancjonujesz, decyduje o tym, która metoda się wykona. I to jest właśnie polimorfizm. Jeżeli będziesz miał tego typu pytanie, to warto by było to powiedzieć w podobny sposób, jak przed chwilą mówiłem, to wskażesz też, że umiesz troszkę framework kolekcji javowych. Czym się różni klasa wewnętrzna od zagnieżdżonej? Tutaj temat szerszy, zachęcam Cię do tego, żeby zapoznać się troszkę z klasami wewnętrznymi, klasami zagnieżdżonymi, klasami statycznymi, statycznie zagnieżdżonymi. Wtedy Ci się to bardzo wyjaśni. Słówkiem klucz, które pozwoli Ci odpowiedzieć na to pytanie, jest statyczność i dostęp do klasy zewnętrznej. Czym się różni przeciążenie od przesłaniania? To też ciekawe pytanie, często też maglowane w środowisku akademickim. Metody można przeciążyć, czyli mają taką samą sygnaturę poza listą argumentów. Jeżeli jest metoda jedz, która przyjmuje jedzenie, to możesz zrobić metodę jedz, która przyjmuje picie i one są przeciążone. Znaczy możesz wywołać, tak jakby napisać jedz i podać zarówno picie, jak i jedzenie, ale kompilator w zależności od tego, co podasz, będzie wiedział, którą metodę wykonać. No, wywnioskuje to po prostu po liście argumentów. Natomiast przesłanianie to trochę inna rzecz. Przesłanianie występuje w relacji dziedziczonej. Jeżeli jedna klasa umie robić jakąś metodę, a druga klasa, która po niej dziedziczy, też umie robić tą metodę, ale w inny sposób, to w zależności od tego, czy instancjonujesz tą klasą dziedziczoną, czy dziedziczącą, to sposób wykonania metody będzie właśnie taki, jak w klasie rzeczywistej. No i właśnie jeżeli zadeklarujesz ją klasą bardziej ogólną, to zastosujesz jeszcze przy okazji polimorfizm. To jest też ciekawostka, którą można wspomnieć. Te pytania z obiektowości również rządzą się takimi regułami. Sprawdzamy w nich konkretne rzeczy. Powinieneś znać zagadnienia z pogranicza różnych typów klas, czyli klasy abstrakcyjne, zwykłe klasy, na przykład interfejsy, czym się różnią, jak działa klasa finalna. I to są rzeczy, o których ktoś cię może pytać. Natomiast silnym, nieodłącznym elementem obiektowości jest polimorfizm. W Javie intensywnie używany, musisz też go rozumieć. Klasy wewnętrzne i zagnieżdżone to jest raczej takie zagadnienie ciekawostkowe, ale ono też pokazuje o tym, jak głęboko sięgasz w tą wiedzę javową. Możesz tego nie wiedzieć na początku, bo tego się bardzo rzadko używa, ale z grubsza to pytanie często pada, bo to jest taki idealny przykład, czy sobie doczytujesz. No i czym się różni przeciążanie od przesłaniania? No to jest po prostu też sprawdzanie u ciebie, czy rozumiesz, czym jest dziedziczenie tak naprawdę. Jeżeli rozumiesz dziedziczenie, to takie pytania będą się pojawiać z tych kategorii. Zachęcam Cię do tego, żeby zapoznać się z tymi obszarami, czyli z dziedziczeniem, z rodzajami klas, z tym, co się dzieje, jak się zachowują metody, które mogą tak jakby mieć takie same nazwy pomiędzy klasami, które dziedziczą. Tak, jeżeli się zapoznasz z tym bliżej, to będziesz miał dużo łatwiej rozwiązać zadania z obiektowości. Zachęcam Cię do tego i zapraszam dalej.